Cześć, witajcie na moim kanale Pewne Używane A.F. Cars. W dniu dzisiejszym nagrywam dla Was pierwszą prezentację w roku 2024 i będzie to prezentacja krótka ze względu tego, że ten egzemplarz jest zarezerwowany i z tego miejsca chciałbym pozdrowić pana Przemka, który właśnie zarezerwował tego oto Citroena C4 Picasso. W zasadzie mam listę osób, które są zainteresowane po prostu egzemplarzem C4 Picasso. Pan Przemek był na górze tej listy, czyli był na miejscu pierwszym i od razu po zakupie przeze mnie tego samochodu w 15 minutach czy 30 zadzwoniłem do pana Przemka, wysłałem mu zdjęcia tego egzemplarza, wyraził zainteresowanie tym samochodem. Umówiliśmy się, że jak samochód przyjedzie, nagram prezentację z dostawy tego samochodu i potwierdzi, czy podtrzymuje rezerwację. No i w tym przypadku pan Przemek tą rezerwację podtrzymał. Generalnie modelem C4 Picasso naprawdę jest spore zainteresowanie i mam jeszcze parę osób, które poszukują tego samochodu, a ja muszę znaleźć po prostu egzemplarz C4 Picasso w wersji Exclusive. Gdyby ktoś z Was chciał obejrzeć materiał, jak ten samochód przyjechał z zagranicy, to w tym momencie w prawym górnym rogu wyświetla Wam się link do materiału, jak samochód przyjechał z zagranicy, ponieważ część osób przygodę z moim kanałem właśnie może zacząć od tego filmu, więc mówię, jak wygląda i jeżeli ktoś chce zobaczyć, w jakim samochód stanie przyjechał, to może sobie to odtworzyć po obejrzeniu tego egzemplarza. Z panem Przemkiem umówiliśmy się, że ja samochód przygotuję. W zasadzie robię, nikogo tutaj nie traktuję jednego gorzej, drugiego lepiej. Zawsze robię tak samo, czyli samochód zostaje sprawdzony na warsztacie u mojego zaprzyjaźnionego mechanika, aby ocenił stan po prostu elementów, czy jest coś zużyte, czy jest coś do wymiany. Oczywiście podłączam też samochód pod komputer, żeby zobaczyć, czy wszystkie parametry danego egzemplarza są po prostu w normie i wszystko jest ok. Oczywiście tutaj jeszcze był aspekt lakierniczy, było parę takich zadrapań, które po prostu zostały usunięte u lakiernika, samochód został wypolerowany i oczywiście wyczyszczony w środku. Z aspektu lakierniczego to były zaprawki na dwóch zderzakach oraz mieliśmy tutaj takie zarysowanie z wgniotką. To wgniecenie zostało usunięte metodą bez lakierowania, lecz Było po prostu była rysa. No i niestety trzeba było to po prostu polakierować, więc ja pokażę tylko może jak tu wyszło to wszystko. O, tutaj 220. Generalnie nie ma tutaj żadnej szpachli, ponieważ zostało to zniwelowane po prostu wgniecenie, to po prostu metodą PDR, więc tutaj nic nie było po prostu szpachlowane, sam podkład i lakier, więc więcej elementów nie będę mierzył, bo pomiar miernikiem lakieru był po prostu w tamtym materiale z dostawy. Pokażę po prostu wnętrze, później przejdziemy pod maskę i opowiem o tym, co w samochodzie zostało zrobionego. Tutaj cóż, mamy skórzane fotele. Pierwsza C4 Picasso, w której mi się po prostu trafiła taka konfiguracja. Tutaj mamy, teraz jest w stanie, krótko mówiąc, jak to się mówi, wyleciało mi z głowy. Wszystkie systemy są, krótko mówiąc, odłączone. Stan uśpienia. Czekajcie, wyleciało mi to słowo z głowy. Odpalę po prostu samochód, żeby pokazać, że to działa. Nie wiem, nie pamiętam, wyleciało mi z głowy, jak się ten tryb nazywa, wybaczcie, ale o, tutaj w tym momencie działa. No, po pewnym czasie, jak samochód jest wyłączony, to systemy wszystkie się usypiają, więc tutaj taki komfortowy ten podnóżek. Moja córka, jak jeździmy C4 Picasso, bardzo to lubi, bo czuje się jak w łóżku. Więc tak jest stan fotela pasażera. Mamy panoramiczną szybę. Tutaj jeszcze masażery. Mam nadzieję, panie Przemku, że samochód panu się podoba. No głównie ta prezentacja zadedykowana jest panu Przemkowi. Oczywiście szersze grono, jak też to obejrzy, bo będzie, no ktoś z Was widział, jak podchodzę do tematu przygotowania samochodu.
Klapa elektryczna. Każdy Citroen C4 w wersji Exclusive posiada klapę elektryczną. Pokażę Wam teraz wnętrze tutaj bagażnika. Moim zdaniem jest naprawdę dobrze utrzymany. Nie ma tutaj jakichś mocniejszych śladów zużycia. Próg załadunkowy naprawdę w akceptowalnym tutaj stanie. Tutaj mamy haka ściągniętego. Do tego jest koło zapasowe dojazdowe wraz tutaj z podnośnikiem, kluczem, więc cały zestaw, jeżeli chodzi o to, jest. Tak wygląda klapa tutaj, obicie tej klapy pod spodem. <clears throat> I tak, mamy tutaj kamerę cofania, więc samochód bardzo dobrze doposażony. Tutaj światła 3D LED. Oczywiście silnik 2.0 BlueHDI 150 koni. Wnętrze moim zdaniem naprawdę utrzymane bardzo dobrze, bez jakichkolwiek tutaj skaz. Roletki widzicie nieporwane, oświetlenie LED. Więc wnętrze naprawdę w bardzo dobrym stanie. No i przejdziemy teraz tutaj do pokazania Wam fotela kierowcy. Ja nie zauważyłem tutaj, żeby gdziekolwiek skóra była zniszczona. Tak wygląda próg. Tutaj nakładki na pedały. To nic nie jest tu nic zniszczonego. No i cóż, oczywiście subskrybujcie kanał na YouTubie, na Instagramie. <clears throat> Samochód, no klimatronik dwustrefowy, no to już standard. Mamy monitorowanie martwych pól, ustawienia parametrów pojazdu. No jest tutaj troszkę tego, jak to samochód w tej wersji wyposażenia Exclusive, to troszkę tego wyposażenia tutaj jest. Nawigacja, mamy też manewry. Czekajcie, zamknę drzwi, bo tak to Nie będzie to działało, czyli mamy kopertę, krótko mówiąc, parkowanie równoległe, wyjazd z miejsca parkowania, oczywiście równoległego, no i parkowanie prostopadłe, dyfuzor zapachów. Także tutaj tych opcji jest, możemy widzieć klasycznie licznik. Tutaj kolorystyka tego też się zmienia, więc tutaj chyba są, jak dobrze pamiętam, czekajcie, gdzie to było? Chyba tutaj motywy. Aż 3. Także każdy coś dla siebie znajdzie. Mi się wydaje, że najciekawszy to jest tutaj ten pierwszy eliptik. Jest to najciekawszy, krótko mówiąc, no, tryb, jeżeli chodzi o to. Tutaj mamy skrzynię pełen automat, bo jest to silnik 2.0 BlueHDI. Automat pełny można rozpoznać po tym, że ma bieg tutaj parkingowy. Także wnętrze, stan koła kierownicy też moim zdaniem chyba śmiało mogę określić nienaganny. Samochód prezentuje się moim zdaniem bardzo dobrze. No i cóż, przejdziemy pod maskę. Posłuchacie, jak pracuje jednostka 2.0 BlueHDI 150 koni, a następnie powiem Wam, co przy tym samochodzie zostało zrobionego. Płyn chłodniczy został wymieniony, jest to płyn chłodniczy nowy, generalnie wymieniony pasek rozrządu wraz z pompą wody. Do tego mamy jeszcze tutaj olej z wszystkimi filtrami. Olej to jest Total 0W30, który należy stosować do tego silnika. Zrobimy taki mały przerywnik, wrzucę Wam to, co w tym samochodzie było robionego. Opowiem Wam teraz, co zostało zrobionego w tym C4 Picasso. Mianowicie został wymieniony kompletny rozrząd wraz z pompą wody i rolkami z firmy INA. Tutaj mamy zdemontowany stary pasek rozrządu. Jak widzicie, oryginalny. Jest to pierwszy pasek tego samochodu, jak zjechał z linii produkcyjnej, więc widzicie jego stan. Nadawał się tak naprawdę do wymiany. Interwał w tym samochodzie to 180 tysięcy lub 10 lat. Jeżeli chodzi o wymianę paska, nie był on od nowości wymieniany, bo samochód ma 170 tysięcy kilometrów przejechane. Jak widzicie, pompa z 2015 roku PSA, czyli jest to pompa oryginalna. Oprócz tego została wymieniona ta poduszka silnika. O, tutaj ta guma się zwulkanizowała i po prostu przez to przenosiła drgania na karoserię. Oprócz tego została wymieniona nagrzewnica, ponieważ prawa strona, bo tu mamy klimatronik dwustrefowy, prawa strona po prostu leciało powietrze chłodne, a po lewej stronie w miarę gorące, więc ta nagrzewnica została wymieniona. Nie trzeba do niej wyciągać deski i po prostu tutaj za tym plastikiem znajduje się ta nagrzewnica. Trzeba to zdjąć, odkręcić parę śrub i po prostu się tam dostajemy. Generalnie robota na półtorej godziny. Więc tak, taka nagrzewnica to jest koszt 435 zł. Jeszcze w grudniu kosztowało 200 zł, ale pewnie taka nagrzewnica pasuje do paru różnych marek, więc pewnie były braki, stąd też podnieśli cenę. Taka łapa to koszt 500 zł, więc no nie mało, ale trzeba było to wymienić. Oprócz tego w samochodzie została zregenerowana pompa wysokiego ciśnienia. No i dodatkowo w samochodzie został wymieniony olej Total 0W30, filtr powietrza, paliwa, oleju i kabinowy, no i rozrząd wraz ze wszystkimi rolkami, o którym Wam już wspominałem. Więc tyle, jeżeli chodzi o zakres takich prac z aspektu technicznego. Kontynuujemy dalszą część prezentacji. Zbliżamy się do końca prezentacji Citroena C4 Picasso w wersji Exclusive. Przed chwilką widzieliście zakres prac, które zostały wykonane w tym egzemplarzu. Ja mam nadzieję, panie Przemku, że ten samochód spełni pana oczekiwania i podczas użytkowania tego samochodu po paru, nie wiem, dniach, tygodniach od zakupu tego samochodu stwierdzi pan, że podjął pan słuszną decyzję, po prostu poszukując tego oto egzemplarza. Na pewno jest to egzemplarz dosyć mocno doposażony. Oczywiście nawet wersję Exclusive można doposażyć o różne jeszcze elementy. Na pewno fajną rzeczą jest tutaj skrzynia biegów automatyczna. Dla mnie jest to pierwszy Citroen C4 Picasso, którego mam ze skrzynią automatyczną. Nie jest to taki prosty temat do zakupu, ponieważ więcej jest tych samochodów w wersji skrzynią manualną. No i cóż, dla szerszego grona możecie zobaczyć, jak podchodzę do tematu i mam nadzieję, że odnosicie takie wrażenie, że Szykuje dla Was samochód konkretny człowiek, a nie po prostu jakiś oszust, który po prostu tylko chce sprzedać samochód. Ja po prostu sprawdzam każdy jeden samochód, każdego traktuję klienta po prostu tak samo i w taki sam sposób samochody przygotowuję. Także nie będę tutaj zbytnio przedłużał. Panie Przemku, widzimy się za parę dni. No i mam nadzieję, że po prostu najnormalniej w świecie ten samochód spełni Pana oczekiwania, a po przyjeździe stwierdzi Pan, że ten samochód wygląda jeszcze lepiej na żywo niż na tym materiale. Także nie przedłużając, subskrybujcie jeszcze, o właśnie, subskrybujcie mój kanał na YouTubie, wpadajcie też na Instagrama. No i cóż, tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam. Cześć!